Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę o stanie dziennikarstwa w Polsce.
Punkt pierwszy. Punkt drugi. Listy, zauważmy, nie są zarejestrowane.
Tak, dlatego pytam, co z panem.
Są możliwe korekty. Nie będę zdradzał żadnych tajemnic, jeżeli chodzi o rozmowy. I zobaczymy za 2-3 tygodnie, jaki będzie finał. Ja mam swoją misję do zrealizowania w tych wyborach. Będę punktował wszystkich tych, którzy mówią nieprawdę gospodarcze, zarówno z Konfederacji, jak i z PiS-u.
Czyli będzie prostował kłamstwa gospodarcze Konfederacji i PiSu. Za to nie będzie prostował kłamstw gospodarczych Platformy, Lewicy, PSL-u i Szymona Hołowni, no bo jak rozumiem będą to kłamstwa wypowiedziane w dobrym celu, czyli odebraniu władzy dla Prawa i Sprawiedliwości.
W związku z tym, jeżeli chodzi
Czemu tak się pan ogranicza?
o personalia, to poczekałem jeszcze kilka dni. Tak pani dobrze wie, jako wytrawna dziennikarka, tak długo jak listy są niezarejestrowane, tak długo wszystko się jeszcze może...
Ja wiem, tylko
Czyli pan Ryszard Petru czeka, aż ktoś się nad nim zlituje i wpisze go na swoje listy, z tym, że ma dosyć wysokie oczekiwania, bo oczekuje miejsca na liście w okręgu Warszawa, który jest najlepszym okręgiem w Polsce, bo ma najwięcej mandatów do rozdysponowania.
Nie, to najwyższe stadium psychofana, że pan już nawet swoje miejsce kandydowania uzależnia od tego, gdzie mentzen startuje. Wspaniale.
Pojawia się jakaś konwencja gietrzwałdzka. Pojawiają się, nawet sam pan pisał o tym, że skrzydło Russia Today narzuciło jednak w partii Korwin narrację wrogości wobec wolnościowców. Czy sam pan nawet mówił o tym, że są wpływy rosyjskie w Konfederacji? To jest niebezpieczne dla Polski. Pan dobrze o tym wie. I nie bez powodu odszedł pan stamtąd. W związku z tym
I uwaga, tutaj pan Ryszard Petru mógł przycisnąć Dobromira Sośnierza, że odszedł z Konfederacji, później gadał na Mentzena, później wrócił do Konfederacji, ale wybrał dosyć inną ścieżkę. Posłuchajcie jaką.
bardzo się obawiam koalicji PiSu z Konfederacją. I teraz mnie proszę, by tylko jakbym spytał, dlaczego pan głosował, ale dlaczego pan głosował za tym, aby nie odbierać immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu?
bo chcę dopytać pana posła Złotowskiego, dobrze? Ale okej.
Bo to już jest koalicja immunitetowa.
A wie pan, za co miał mieć odebrany immunitet?
Wiem, wiem.
To niech pan powie.
Nie uważa pan, że za zawalenie w szyję, uważa pan, że to jest w porządku, tak?
No niech pan powie.
Że to...
Uważa pan, że takie coś należy stawać ludzi przed sądem?
Uważam, że mi ktoś...
Naprawdę? To jest wolność w waszym wydaniu, że nie można powiedzieć, że ktoś daje w szyję?
Okej. Czyli pan uważa,
Serio? No to głupszego
Dobrze, panowie, sekundka.
ale rozumiem,
powodu na odebranie Kaczyńskiemu immunitetu nie mogliście wymyślić.
Rzeczywiście wczoraj było tak, że 5 posłów Konfederacji zagłosowało przeciw uchyleniu, tak, immunitetu
Ja przepraszam, ale ja chciałbym dokończyć. Przepraszam. Oczywiście, że przeciw.
a ci, co się
Ja głosowałem.
Jarosławowi Kaczyńskiemu.
wstrzymali,
Przepraszam, ale może pan na chwilę dokończyć?
5 się wstrzymało, 1 nie
ten
Głosowałem w tej
głosował.
sam efekt.
kadencji przeciwko wszystkim odebraniom immunitetu. Scheuring-Wielgus, Nitras i Kaczyński również. Jestem przeciwko odbieraniu immunitetów z błahych powodów. Nie chodzi o Kaczyńskiego, że go bardziej lubię niż Scheuring-Wielgus. Byłem przeciwko wszystkim.
Dobrze.
Odbieraniom immunitetów.
Jeżeli panowie pozwolą.
Ale pan Ryszard Petru stwierdził, że idealnym pomysłem będzie wysnucie tezy, że powstanie koalicja PiSu i Konfederacji, bo Sośnierz zagłosował przeciwko odebrania immunitetu przez Sejm dla Jarosława Kaczyńskiego. Może niektórzy nie wiedzą, ale ten wniosek o uchylenie immunitetu dla Jarosława Kaczyńskiego był wysłany przez panią Dagmarę Adamiak. Może niektórzy nie wiedzą, kim jest Dagmara Adamiak, więc pokazuję.
Chwilę pojawiały się tylko pytania, gdzie ma telefon, gdzie ma laptop.
Lekarz szpitalnego oddziału ratunkowego, do którego trafiła najpierw, prosi o anonimowość.
4.
W skrócie jest to tiktokerka wypromowana przez TVN, ale Donald Tusk niestety nie dał jej miejsca na liście i nie wystartuje w nadchodzących wyborach, o co tak walczyła.
Jako państwo, tak, zostaliśmy oszukani, więc powinniśmy się wycofać z tych wszystkich rzeczy, które naobiecywaliśmy Unii.
Ale jaką mamy drogę prawną, żeby się z tego wycofać, panie pośle?
Normalnie wypowiada się umowę międzynarodową.
Mhm. No nie da się tego zrobić w tym przypadku.
Jak się nie da? No oczywiście, że się da. No, to nie jest skok do studni, da się wycofać z umowy międzynarodowej.
Mhm. A z takiej umowy międzynarodowej, jak w ogóle bycie w strukturach Unii, to może też się powinniśmy wycofać, no bo jak jesteśmy w jakimś klubie, no panie pośle.
Więc moim zdaniem tak, no nie, tutaj nie ma zgody w całej Konfederacji. Ja uważam, że Unia Europejska to jest w ogóle zawali droga i kaganiec założony na nas, żebyśmy się nie rozwijali szybko. No to są reguły w zamian za łapówki, które przesyła do nas biurokraci unijni. To są łapówki dla naszych polityków za to, żeby oni zgodzili się przyjąć reguły niekorzystne dla naszej gospodarki, tylko korzystne dla gospodarki niemieckiej.
A sekundkę.
To nie są prezenty, bo Niemcy nie są idiotami.
Ale to panie pośle, czyli dla pana na przykład dobre pytanie referendalne to by było,
Holendrzy czy Francuzi, to są oni korumpują polityków z biedniejszych krajów, żeby realizowali politykę korzystną dla tych dużych krajów. Dostosowali swoje rynki do ekspansji tamtych krajów z zachodu i przyjmowali takie regulacje, które uniemożliwią wyprzedzenie w wyścigu gospodarczym tych większych krajów.
czyli zgodnie z wizją, którą pan przedstawił, dobrym pytaniem referendalnym byłoby to na przykład, czy jesteś za tym, żeby Polska pozostała w strukturach Unii Europejskiej?
No, mogłoby być takie pytanie referendalne, aczkolwiek no, to jest chyba dość oczywiste, że w tej chwili nie ma większości za wyjściem z Unii Europejskiej, więc
Pan by na nie odpowiedział, że... Ale chciałby pan, żeby była taka większość.
ja mogę sobie chcieć, no ale nie ma. No to, no kurczę, no pewnie, że bym chciał, no ale no nie mam na to aż takiego wpływu.
Ale chciałby pan.
No.
No widzi pan, udzielił pan takiej odpowiedzi, której strasznie pan Mentzen nie chciał udzielić panu Petru.
Nawet w Konfederacji nie ma za tym większości, a co dopiero...
Zacznijmy od początku. Pani Gozdyrze nie spodobał się pomysł stworzenia pytania referendalnego o tym, czy Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej, bo jeszcze Polacy zagłosowaliby, żeby wyjść z tej Unii Europejskiej. Ja nie oceniam, czy to byłoby dobre, czy złe, tylko po tym, że no chyba tak działa demokracja. Jeżeli lud by zdecydował, no to będzie to demokratyczne. A przecież pani Gozdyra tak jest za demokracją, chyba że jest wtedy za demokracją, kiedy wszystko idzie zgodnie z jej myślą.
Nie.
Dziękuję za szczerość, bo to dosyć jednoznaczne stanowisko.
Zamykają, jak się o to ich
Ja zawsze wyrażam jednoznaczne stanowisko w tej sprawie. Byłem w parlamencie unijnym i widziałem ten
Tylko mam do pana pytanie. No właśnie. No ale pan
No właśnie i to prawda, bo Dobromir Sośnierz mówi tak jak myśli, takie jak są jego poglądy, a Sławomir Mentzen, żeby przyciągnąć większą ilość elektoratu, cały czas mąci i w wielu sprawach nie ma zdania.
Mówi, że wynagrodzenia stamtąd to są łapówki.
Która tam się odbywa.
Czy jak pan pobierał wynagrodzenie z Parlamentu Europejskiego?
Nie, nie były wynagrodzenia. Mówiłem o tym, że te pieniądze, które dostajemy.
Ale nie, ale że nie było to obrzydliwe dla pana, jak pan pobierał te obrzydliwe pieniądze od Niemiec.
A widzi pan, nie dałem się kupić, to najważniejsze, prawda?
Ale był to, no, proszę pana, dostał pan to pieniądze. Ja nie wiem, jak pan czy się dał kupić, czy nie.
Nie, no to jest wynagrodzenie, które należy się wszystkim. Dlaczego akurat eurosceptycy nie mieliby brać tych pieniędzy, skoro euroentuzjaści biorą, a my tak samo płacimy podatki na Unię jak wszyscy inni.
Nie, tylko wie pan, pieniądze prywatnie?
No i te same regulacje musimy spełniać, co wszyscy inni.
Ale wie pan dobrze, że...
Dlaczego mielibyśmy nie brać unijnych pieniędzy?
Pan dobrze wie pan, że Niemcy panu płacili de facto i Francuzi. W związku z tym, jak pan dostaje do kieszeni, to są fajne pieniądze, ale Polacy, jak mają dostać kopę, to są obrzydliwe.
No trudno, no to... No pewnie, że tak.
Proszę państwa, to jest właśnie hipokryzja Konfederacji. Dla siebie biorą, ale dla Polaków nie chcą. Natomiast bardzo...
Chwila, czy Ryszard Petru nie mówił jeszcze przed chwilą, że też chciałby wystartować w wyborach do polskiego parlamentu? Tylko wtedy on tą wypłatę dostawałby w złotówkach, a nie w euro, jak w przypadku Europarlamentu.
Sami się zapisaliśmy tam.
Tak, no to sami zapisaliście pod tę
Dobrze, panie pośle, zaraz, bo
Sami.
okupację. No tak, no.
przez chwilę pana nie słychać, bo panowie tu w studiu. Nie, ale kto pana okupuje? Kto nastaje na pana niepodległość?
No. Sytuacja, w której jeśli wszyscy w Polsce zgodzimy się nawet w tej chwili, że na przykład chcielibyśmy mieć inny system ubezpieczeń OC, bo to jest akurat temat, którym się chciałem zająć ostatnio, i byśmy się wszyscy zgodzili w Polsce, 100% obywateli by zagłosowało za moją propozycją ustawy, to nie możemy jej wprowadzić, bo Bruksela się nie zgadza. No to jesteśmy niepodlegli, czy jesteśmy państwem podległym, okupowanym?
Wie pan co, ja pana strasznie przepraszam, ale powiem panu tak.
No możemy czy nie możemy zmienić tego prawa?
Wy nie jesteście w stanie ogarnąć założenia Komitetu Własnego Wyborczego, bo pan
Ale
Szczyt polskiego dziennikarstwa. Odpowiadasz pytaniem na pytanie i to jeszcze pytaniem o innej tematyce.
czemu pani zmienia pytanie?
Mentzen, wie pan co, nie zmieniam, tylko pan mówi, że się chce zajmować ubezpieczeniami i płacze nad Brukselą, a pan Mentzen nie wiedział, że żeby założyć konto bankowe, żeby mieć wpłaty na komitet, to trzeba mieć NIP i REGON, a jest doradcą podatkowym.
No nie, no bo to jest ad personam jakiś atak. No ale pani zadała konkretne pytanie. Nie, nie wiedział. Nie, nie wiedział. Wiedział o to. Wiedział o tym, śmiał się tylko z tego.
No nie śmiał się, napisał 12 sierpnia sążnisty post na ten temat, że jest zdziwiony, że musi mieć NIP i REGON, a pan
Tylko pani... Tak, czytałem go, wyśmiewający to. Nie, nie pisało tam.
Więc przeczytam dla was ten cały post i wy zdecydujecie, czy mentzen nie wiedział, czy jednak wiedział i wyśmiewał to, że to trwa tak długo. W środę rano złożyliśmy dokumenty związane z założeniem komitetu wyborczego. Myślałby kto, że możemy już zacząć działać, wieszać plakaty, kupować reklamę. Otóż nie. Najpierw musimy mieć konto bankowe, ponieważ wszelkie wpłaty na komitet muszą iść przelewem, a żeby założyć konto, komitet musicie mieć NIP i REGON. REGON to tylko kilkucyfrowy numer, więc można go dostać od ręki, ale NIP to już poważna sprawa. Urząd Skarbowy przyzna nam NIP już za kilka dni. Czemu dostajemy NIP w tydzień od zarejestrowania komitetu? Aby zdobyć dla komitetu wyborczego NIP, urzędnik musi najpierw wyruszyć w podróż do wielkiego generatora NIP-ów, który znajduje się za 7 górami i 7 lasami w wysokiej wieży bronionej przez złego smoka. Po zabiciu potwora urzędnik musi wdrapać się po krystalicznie gładkiej ścianie wieży, gdzie na samej górze czeka wielki generator NIP-ów, lecz to jeszcze nie koniec. By dostać NIP, najpierw trzeba przejść kolejną próbę. Należy rozwiązać zagadkę bez rozwiązania, wykonać zadanie nie do wykonania, a następnie odpowiedzieć na wielkie pytanie o życie.
Wszechświat i całą resztę. Dopiero wtedy wielki generator NIP-ów generuje NIP, z którym urzędnik wraca przez 7 gór i 7 lasów do swojego urzędu. To musi tak wyglądać, w każdym innym wypadku zajęłoby to przecież mniej czasu niż tydzień. Jaki stosunek do Mentzena mam, pewnie wiele widzów wie, ale w tym momencie muszę go obronić, no bo jak przeczytaliście ten post, on po prostu wyśmiewa, że to trwa tak długo, a teoretycznie powinno działać natychmiastowo, a co się zadziało w studiu dalej? Słuchajcie.
Mówi o dyrektywach tyle.
Że jest zdziwiony. Nie pisała tam, nie pisał.
No panie pośle, no.
No pani nie umie czytać ze zrozumieniem. Niech pani przeczyta ze zrozumieniem, a potem się wypowiada, a potem zmienia pani temat, z całym szacunkiem zadała mi pani konkretne pytanie, odpowiedziałem
No wie pan, no jestem polonistką z całym szacunkiem z pierwszego wykształcenia, więc obawiam się, że jestem, no.
No tak, bo jeżeli człowiek ma wykształcenie w czymś, to znaczy, że jest w tym świetny i dużo lepszy niż na przykład osoba bez wykształcenia.
pani na konkretne pytanie, a pani mówi, ale w ogóle to jesteś garbaty i śmierdzi ci z pyska. To jest na tym poziomie dyskusja, no.
Czy ja się nie znam na żartach konfederackich?
Ale w jakich żartach to pani zadała pytanie zupełnie inne.
Nie tylko pani. Nie tylko pani się nie zna.
Jak ja pani odpowiedziałem konkretnie na pani pytanie za pomocą analogii, a rozumowanie za pomocą analogii jest podobno najprostsze, to pani mówi o czymś zupełnie innym.
Nie! Proszę pana, pan mówi o dyrektywach, o tym, że chce reformować, a ja mówię, że nie ogarniacie NIP-u do komitetu wyborczego, no.
O jakimś wpisie. Ale ogarniamy. Nie przeczytała pani uważnie tekstu, który jest nabijaniem się z nadmiaru biurokracji i z jej powolności.
Czy jest napisane, jeśli mogę, przepraszam.
Tam nie pisze o tym, że kolega mentzen czegoś nie wie. A ja używam tej formy i ją lubię i będę tak mówił.
Dobrze, fantastycznie. Panie pośle, wie pan co? Nie, jest tu napisane czarno na białym, że nie macie NIP-u i REGON-u i pan doradca podatkowy nie wiedział, że powinien mieć NIP i REGON.
Nie jest napisane. Proszę zacytować, że nie wiedział.
Najpierw musimy mieć konto bankowe, ponieważ wszelkie wpłaty muszą iść przelewem, a żeby...
No to wiedział, jak to pisze.
No nie!
No tak.
Nie, to pisał, jakby nie wiedział.
No nie, no pisze sam, że najpierw trzeba mieć konto bankowe.
Nieprzygotowany, no.
Naśmiewa się z tego. Jest tam cała przypowieść o
Śmiechom nie ma końca po
Nie, ale
wspinaniu się po...
prostu. Dobra, panowie, bo to jest po prostu dygresja, ale dla mnie to jest przykład tego, że się bierzecie za wielkie reformy, a wykładacie się na początku
dobry żart.
Ale nie wykurzyliśmy się na tym, no przecież jest wszystko złożone.
historii, no.
To, że kolega mentzen napisał wpis, który naśmiewa się z powolności naszej biurokracji, pani traktuje jako naszą nieudolność, no.
Dobra, wszystko jest żartem, wie pan, ale no, polityka nie jest żartem, bo ludzie liczą na to, że politycy coś rzeczywiście zreformują.
Ja wiem, pani nigdy nie uznaje, że coś jest żartem.
Nie, ale jest tak, że państwo po prostu sobie co chwilę
Pani wszystko bierze na serio.
A pan mnie tak zna, że wie pan, czy ja coś uznaję, czy nie uznaję.
żartujecie. Nie, ale to jest tak, że państwo
No panie
No ostatnio
żartujecie.
pośle, no litości.
pani się na tej przemocy symbolicznej wyłożyła. Nie wiedziała pani, co to jest przemoc symboliczna i uznała pani, że to ma coś wspólnego z przemocą
Panie pośle, już wystarczy.
Ale ja widzę, że wieczór wspomnień wraca,
wobec dzieci.
Wystarczy.
no naprawdę.
No bo znowu pani robi to samo.
Słuchajcie.
No. Każe mi pani interpretować wpis kolegi Mentzena zupełnie nie na temat.
Ja panu niczego nie każę, tylko zapytałam pana o Unię, zapytałam pana o reformy i okazuje się, że jest problem na dzień dobry przy zakładaniu komitetu wyborczego.
Nie ma żadnego problemu.
Super.
Nie ma żadnego problemu.
Czyli jest o niczym, kilometrowy post Mentzena po prostu.
Jest kupa śmiechu z biurokracji. Nie jest o niczym.
No, a ja się nie znam na żartach.
No wystarczy go uważnie przeczytać.
Dobra, panowie, stop, bo to jest, dajmy spokój.
Polecam widzom, przeczytajcie ten wpis i ocencie, czy pani redaktor ma rację, czy ja mam rację.
Dobra.
Czy kolega tam się raczej nabija, czy mówi, że czegoś nie wie.
Zróbmy referendum, czy mamy wszyscy poczucie humoru, czy nie. Stop, bo to
Pani Gozdyra jeszcze mogła zapytać się eksperta w tej dziedzinie, czyli pana Ryszarda Petru, bo jego Nowoczesna, kiedy on był przewodniczącym tej partii, przez nieprawidłowości straciła subwencje wyborcze.
Sośnierz dla pani Gozdyry wypomniał jakąś wpadkę z przemocą symboliczną. Zapytacie się, o co chodziło, to już wam pokażę.
I czynimy to dziecko arbitrem. To jest niesłychanie okrutne wobec tych dzieci.
Sędzia jest arbitrem, panie
Sędzia jest
Właśnie nieprawda.
pośle.
arbitrem, a dziecko się wypowiada we własnej sprawie lub przez
Nieprawda. No nieprawda.
Sędzia to
pełnomocnika, bo to też
Nieprawda.
ocenia.
No
przewiduje ta
Sędzia to
nieprawda.
ustawa.
No nie znacie państwo faktów w tej sprawie
ocenia.
No.
najwyraźniej. Praktyka jest taka, że w takich sprawach, kiedy matka kłóci się z ojcem, to oboje rodzice, najczęściej ten, który ma większą, sprawuje nad nim władzę, aktywnie nastawia dziecko przeciwko drugiemu, wywiera na nim presję i oczekiwania.
Ale po to są mechanizmy, żeby wysłuchać, panie pośle, dziecka.
Są to czasami, proszę mnie nie przerywać, bo was jest tutaj dwójka i mnie próbujecie przekrzyczeć, ja wytłumaczę.
Znaczy nas jest tu w ogóle troje, chcę panu powiedzieć.
Dwójka przeciwko mnie.
Nie. Wie pan, przepraszam bardzo, ja będę protestowała przeciwko czemuś takiemu, bo ja zadaję pytania i panu, i panu ministrowi. I proszę mnie nie ustawiać w roli, w której ja nie jestem, jeśli mogę pana prosić o to.
No nie, no ale aktywnie mi oboje przerywacie i aktywnie mi przerywacie.
Aktywnie panu zadaję pytania, tak jak zadaję pytania panu ministrowi, który się na to jednak nie obraża, tylko pan ma z tym jakiś problem, no.
No ale pan minister się spokojnie, spokojnie wypowiada i dochodzi do kropki, a pani mi cały czas przerywa.
Nie, kiedy pan minister jest w trakcie wypowiedzi, zadaje pytanie, też wchodzę w zdanie czasami.
Albo pan, albo pani na zmianę i mnie zadaje pani pytanie i proszę wysłuchać, jak pani ciekawi moja odpowiedź.
No tak to wygląda w programach.
Jak pani no ale ja nie zdążyłem nic wytłumaczyć, a pani już 3 razy przerwała i pan ze 2, no więc to dość uciążliwe.
Proszę mówić i proszę mnie nie ustawiać w roli, w której ja nie jestem w tym programie. Będę wdzięczna,
No ja myślałem, że pani mnie zaprasza, żeby wysłuchać mojego zdania, no jeśli tak, no ale żeby wysłuchać odpowiedzi chyba też, tak?
żeby zadawać pytania. Panie pośle, tracimy czas.
No więc właśnie, no to albo pani cały czas mi przerywa. Więc
Jeszcze nie ma przemocy symbolicznej, zaraz będzie, ale tutaj był kolejny przypadek, jak pani Gozdyra przerywa gościowi, nie daje mu dojść do słowa, jak ktoś mówi, no to mówi, że tak nie jest. Dlatego ja od lat powtarzam jedno zdanie, że najlepszym prowadzącym debaty jest Adrian Klarenbach z TVP.
to się źle kończy.
I wtedy nie ma innego sposobu i trzeba użyć przemocy, mówi pan poseł. No tak mówi, no przepraszam bardzo. No, ja jestem ciekawa, ilu jeszcze posłów, którzy zagłosowało przeciwko, też uważa, że trzeba użyć przemocy, która jest przemocą zakazana kodeksowo, no bo dziecko musi czuć respekt, musi się bać.
No nie, no nie każda przemoc jest zakazana, bicie jest zakazane kodeksowo, no jeśli no nie wiem, przymusowo odprowadzimy dziecko do pokoju, to też jest forma przemocy, tak?
A jaka przemoc nie jest zakazana?
Więc ja nie wiem, co konkretnie miał na myśli, a przecież przemoc jest każdym oddziaływaniem siłowym.
Nie, bo chciałam Państwu pokazać jeszcze jedno zdjęcie, bo to jest zdjęcie z social mediów pana Sławomira Mentzena. Ja wiem, że to też nie jest pana lider. To jest zdjęcie z Instagrama, które zniknęło później, jak ludzie bardzo mocno zaprotestowali. Pan Mentzen jest na urlopie teraz, zrobił sobie zdjęcie ze swoimi córkami, których twarzy nie pokażemy. No i tam jest to opatrzone komentarzem, że pan Mentzen popiera przemoc symboliczną. Jakbyśmy mogli jeszcze
Jak pamiętacie, Mentzena krytykowałem za wstawienie tego zdjęcia, no bo widzicie, jaka jest reakcja i moim zdaniem to była głupota, ale zobaczmy, czym jest ta przemoc symboliczna.
Jest to miękka forma przemocy polegająca na uzyskaniu różnymi drogami takiego oddziaływania klas dominujących czy uprzywilejowanych na całość społeczeństwa i na klasy podporządkowane, by podporządkowani postrzegali rzeczywistość, w tym samą relację dominacji, której są ofiarą w kategoriach percepcji i oceny wyrażających interes klas dominujących. Więc tutaj, tak jak pani Gozdyrze się wydawało, nic o biciu dzieci nie ma.
Lider tej partii umieścił zdjęcie na jednej z platform społecznościowych, swoje zdjęcie ze swoimi córeczkami z podpisem: jestem zwolennikiem przemocy symbolicznej. A więc bicia dzieci, mówiąc krótko. Co trzeba mieć w głowie i co może zgotować Polsce ktoś, kto ubiega się o władzę? Pomyślcie. W tych wyborach naprawdę będzie chodziło o sprawy tak fundamentalne, o jakich mówi preambuła w naszej konstytucji.
Jeszcze pokazali Tuska, żeby wzmocnić przekaz, ale zobaczcie, jak zaraz pani Gozdyra sprytnie z tego wyjdzie.
Pan zwrócił uwagę, że przemoc symboliczna, owszem, kto będzie wchodził w niuanse i się zastanawiał, czym jest przemoc, przemoc symboliczna,
Ha, czyli wie, że już nie ma racji, teraz się broni tym, że przecież no o co chodzi, przemoc jest przemoc i brniemy w to dalej. Brawo pani Gozdyro.
przemoc cielesna, przemoc taka, przemoc, wie pan, tam śmaka, przemoc wobec dzieci.
No bo to jest dość...
Dzieci są słabsze z definicji, no na Boga, panie pośle.
No ale
I jeszcze argumentum ad emotium, czyli wjechanie na emocje, że dzieci są takie słabe i wyrażanie czegoś takiego jest skandalem. I dalej brniemy w to, że pani Gozdyra nie wiedziała, czym jest przemoc symboliczna, tylko mogła po prostu powiedzieć, aha, to o to chodziło, kończymy temat, ale dalej w to brnie.
to jest dość specyficzne pojęcie filozoficzne, w związku z tym podciąganie tego pod przemoc i pod ten przypadek jest manipulacja, chociaż ja oczywiście nie powinienem pewnie bronić kolegi Mentzena za to, co nam zrobili, ale no jest to tragikomiczna manipulacja z waszej strony, jeśli to próbujecie podciągnąć, ale niech on się sam broni, no jak.
Wie pan, ja się zderzę z pana oskarżeniem, niemniej odpowiem tak, nie sądzę, żeby indywiduum pokroju tego człowieka, które zakatowało Kamilka, jak sobie zobaczy taki obrazek, to siedziało i się zastanawiało, nie, bo to jest filozoficzne pojęcie, to w ogóle to nie o to chodzi. No nie wiem.
Okej, czyli musimy zakazać horrorów, musimy zakazać filmów, w którym są gangsterzy i strzelają do innych ludzi, no bo jeszcze jakaś osoba będzie to oglądała i sobie pomyśli, tak, zaraz wyjdę i też będę to robił. I żeby nie było, ja programy pani Gozdyry oglądać bardzo lubię, bo są ciekawe i jest ciekawy dobór gości, ale to, jak czasami się zachowuje, no jest skandalem.
A co wy myślicie o dziennikarstwie pani Gozdyry? Napiszcie w komentarzu, bo to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!